Wchodzi kobieta do domu i widzi, że jest w nim kompletnie ciemno. Jej mąż siedzi w pustym pomieszczeniu, w kuchni, trzyma w ręce nóż, osełkę i wypuszcza co chwilę snop iskier, przejeżdżając osełką po ostrzu. Żona pyta się, co ty robisz? A on na to, łoszcza w mroku. To jest najgorszy suchar, jaki wymyśliłem w życiu. Serwus Ancymony. Porozmawiamy sobie dzisiaj o ciekawej grze, która nazywa się Ostrza w mroku. Tak wygląda. Nie jest wcale taka duża. Czyta się ją szybko i przyjemnie. I można ją ogarnąć sobie od wydawnictwa Stinger Press, jeżeli ktoś ma ochotę zagrać. A to, żebyście mieli ochotę zagrać, to postaram się y, sprawić w ciągu tego jednego filmu. Więc usiądźcie przed wy- telewizorem wygodnie, zapnijcie pasy i lecimy w podróż do miasta Doskvol i bardzo dziwnego świata, który jest przedstawiony w tej grze. No dobrze, ale zanim polecimy do tego świata, zanim powiem wam o tym, dlaczego ten świat jest taki dziwny i dlaczego jest mroczny i dlaczego ta gra się tak nazywa w ogóle, to zaczniemy sobie troszkę od mechaniki. Powiemy sobie kilka słów o tym, jak ta mechanika tutaj działa i czego potrzebujecie do tego, żeby zagrać w tą grę, a potem przeskoczymy sobie do dalszych punktów. Więc zaczynając od tego, jakich kostek potrzebujecie, wystarczą zwykłe sześciościenne kostki do gry. Po prostu rzucacie pulą kości, która zależna jest od waszych statystyk. Macie kilka kropek zaznaczonych na karcie postaci, w związku z tym bierzecie ileś tam kostek, rzucacie i patrzycie na najwyższy wynik. Chcecie mieć przynajmniej jedną szóstkę. Jeżeli nie macie żadnej, to liczycie na czwórki lub piątki. Jeżeli nie macie, to jest trochę gorzej. Ale czwórki, piątki, szóstki już są bardzo fajnymi wynikami i mówią o tym, że udało wam się zrobić w jakimś stopniu to, co chcieliście, to, co zakładaliście. Proste, przyjemne, tyle w temacie. Poza tym, że rzuca się pulą szóstek, Ostrza w mroku to gra, która przedstawia ci kilka ciekawych, przedstawia nam kilka ciekawych rozwiązań mechanicznych i gra się w nią dość specyficznie. Jest to gra, która z, no, z założenia bawi się bardzo fajnie retrospekcją i wrzuca nas w wir akcji. To jest gra, która sprawia, że będziemy non-stop, znaczy może nie non-stop, ale ten główny punkt sesji to jest akcja, w którą wpadamy, robimy rzeczy, rabujemy banki, napadamy na konwoje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak będziecie takie rzeczy robić, ponieważ Ostrza w mroku gramy szajką bandziorów, kultystów lub jakichś innych tam przemytników i naszym celem będzie budowanie sobie półświatka przestępczego w mieście, które najprawdopodobniej nazywa się Doskvol, bo można być w innych miastach, ale Doskvol jest opisany akurat w książce, więc tutaj tego się będziemy trzymać.
Jak działa ta mechanika i czemu jest taka inna? Bo jakby samo rzucanie kostkami, kaszustkami jest dość prostą, fajną rzeczą. To no, po pierwsze, yy, po pierwsze fajną rzeczą, która jest zaznaczona w mechanice, to stres i trauma. Zanim dojdziemy do retrospekcji. Stres i trauma. Rzuty można forsować, dostajemy punkty stresu, popadamy w obłędy, jest nam ciężej przejść na emeryturę, a może szybciej przejdziemy na tę emeryturę i ten, ten stres, ten tra- ta trauma dosięga nas bardzo szybko w grze, sprawiając, że jest dość barwnie. I często zdarza się tak, że zaczynacie kampanię grać jedną postacią, jakąś szajką, bo szajkę też się buduje, i ci bohaterowie odchodzą, a wybieracie sobie nowych i właściwie szajka pewnie dopnie swojego celu, ale wy w międzyczasie zdążycie wymienić swoich bohaterów niczym rękawiczki. Ma to swój urok. Kolejna rzecz. Znowu kolejna rzecz. Zanim przejdziemy do retrospekcji, zegary postępu. Zegary postępu to mechanika, która pozwala nam bardzo abstrakcyjnie zaznaczyć postęp w grze. I to jest postęp, który rozumie, rozumiany może być na kilka różnych sposobów. To może być postęp, który y, będzie rozumiany jako punkty życia danego przeciwnika. To może być postęp, który będzie rozumiany jako przejęcie jakiegoś wrogiego statku, magazynu. To może być postęp, który może określać to, jak blisko jesteśmy celu, jeśli szukamy na przykład odpowiedniego pokoju, w, napadając na jakiś dom, tak? To może być zegar postępu, który mówi nam o tym, jak dobrze idzie nam otwieranie sejfu. Więc jak widzicie, bardzo abstrakcyjne pojęcie, przedstawiające mniej więcej no po prostu postęp. Dlaczego zegar i jak on wygląda? W podręczniku jest to przedstawione jako koło, które podzielone jest niczym pizza na kilka trójkątów, które mistrz gry w związku z udanymi rzutami lub deklaracjami zapełnia. I w momencie, kiedy zapełnimy całe koło, udaje nam się dopiąć swego, osiągamy cel. Ale nie tylko. Bo osobnym zegarem, przykładowo wkradając się po cichu do banku, możemy mieć jeden zegar, który mówi nam o tym, ile tak naprawdę potrzebujemy osiągnąć, żeby dotrzeć do sejfu, otworzyć go i wyjść. I możemy mieć drugi e, zegar, który niezależnie będzie się zapełniał z naszymi porażkami i będzie odpowiadał za to, czy włączył się alarm. To może sugerować, że na przykład po włączeniu alarmu ten zegar dostania się do sejfu nie ma już znaczenia, pojawia się inny, który mówi wbiegnij, zabij, wybiegnij, albo cokolwiek innego, tak? Może on powodować, że będziemy poszukiwani, może być różnie. Fajną rzeczą w Ostrzach w mroku jest mechanika retrospekcji, bo jeżeli grałeś czy grałaś kiedyś w R P G i w, ty, w, w czasie gry mieliście możliwość napadu na dyliżans czy na bank, to taka akcja zaczynała się bardzo często od samego planowania tego. Tak? Musieliście pomyśleć, jak chcecie do tego podejść, kogo przekupić, czy kupić broń, kogo tam wynająć, czy zrobicie to po cichu, w południe, w nocy.
Jest mnóstwo czasu schodzi na samo rozkminienie tego, jak tak naprawdę chcecie do tego podejść i przygotowania się do tego. W Ostrzach w mroku jest troszkę inaczej. W momencie, kiedy decydujecie się na to, że napadacie na ten bank, przenosicie się od razu do pierwszej przeszkody w trakcie tej sceny napadu. Czy to jest zamek zamknięty na cztery spusty, czy to jest może próba przebiegnięcia przez patrolowaną ulicę, żeby dostać się do samego banku. Um, Nie ma to większego znaczenia. Nim przygotowujecie się zawczasu, decydujecie, że robicie akcję i buf, wskakujecie w tą akcję. Jesteście już wewnątrz, tak? Już jesteście w trakcie wykonywania zadania. I w trakcie tego zadania, w momencie, kiedy napotykacie jakąś, jakiś problem yy, i chcecie go obejść, yy, chcecie załatwić tą sprawę, deklarujecie, że ale przecież ja już się z tym borykałam, czy ja już się z tym borykałem. Bo na przykład macie zamek do otwarcia, ale a, kupiliśmy jakieś tam super automatyczne wytrychy zawczasu, odgrywacie szybką scenkę retrospekcyjną, mówiącą, pokazującą, jak tak naprawdę kupowaliście, co wydaliście na to, jak dobry sprzęt kupiliście, czy ktoś was nie wpuścił w maliny. Wracacie i macie to, co w retrospekcyjnej, retrospekcyjnej scence było powiedziane. Fajne, przyjemne, napędza akcję, buduje klimat, bardzo fajne narzędzie. Um, Polecam spróbować. Może nie jest to, nie jest to najprostsze do ogarnięcia dla takich początkujących mistrzów gry, natomiast widziałem już kilka osób w akcji wykorzystujących tą mechanikę i działa fajnie. Tak więc jakby nie bójcie się, spróbujcie zagrać kilka razy z ludźmi, powiedzcie, jak to wygląda, wytłumaczcie przed grą, na czym polega to wszystko i myślę, że jakby w grupie będąc uda wam się w końcu dojść do własnego sposobu wykorzystywania tej gry. Dlaczego własnego? Bo to jest kolejna fajna rzecz w podręczniku. Zaznaczone jest bardzo wyraźnie, że oprócz podręcznika istnieją społeczności w internecie, istnieją filmy na YouTubie czy inne jakby materiały pomocnicze i autor bardzo sugeruje, żeby rzucić na nie okiem, znaleźć swój własny sposób grania w tą grę i dostosować tą grę, ten podręcznik do własnych potrzeb. Jak wygląda struktura tej rozgrywki, skoro już powiedzieliśmy o retrospekcjach i tak dalej? Jest na jednej ze stron, na stronie dziewiątej podręcznika, taki bardzo fajny mm, graf podsumowujący tą mechanikę, który składa się z czterech właściwie połączonych ze sobą scen. Pierwsza z tych cech, pierwsza tych scen to swobodna rozgrywka. Tutaj rozgrywamy sceny postaci, wykonujemy akcje, ponosimy konsekwencje tych akcji, które zrobiliśmy wcześniej, zbieramy sobie informacje o ewentualnych celach naszych ataków, wybieramy cel i wybieramy plan, tak? I to są, to są rzeczy, które robimy na szybko. Po czym rzucamy od razu na wejście. To jest taka, powiedzmy, inicjatywa, to możecie kojarzyć z innych sesji. To nie jest do końca to, to ale to jest takie najbliższe spostrzeżenie moje, jak to można nazwać. Następuje skok, wrzuca nas to od razu bezpośrednio w akcję, wykonujemy Napad, skok, jakkolwiek, wykonujemy tą akcję, wykonujemy, ponosimy konsekwencje, używamy retrospekcji, żeby sobie tym pomóc i po udanej scenie, scenie akcji, wpadamy w taką scenę, którą się tutaj nazywa przestojem i tutaj dzielimy się łupem. Jeżeli był jakiś przypał w czasie akcji, no to wtedy on jakby jego konsekwencje są wtedy odczuwalne, są uwikłania, ewentualne aktywności, na przykład pozbywanie się stresu, tak? To można w różny sposób się pozbywać, na przykład poprzez hazard. No i następuje kulminacja, nie kulminacja, następuje zwieńczenie całej sesji. Bardzo fajny system, ciekawie to wygląda. Jest to bardzo teatralne i filmowe, tak jak podejrzewam, wiele ludzi mogło teraz zwrócić na to uwagę. Mi się strasznie podoba, po prostu. Ma takie specyficzne tempo ta gra i trzymanie się tego scenariusza, tego, tego takiego czwórpodziału jest, jest bardzo spoko. O tym, jak wyglądają rzuty i powiemy sobie tylko pokrótce, nie chcę całego podręcznika streszczać, ale mniej więcej, mniej więcej. W momencie, kiedy macie jakąś akcję, macie jakąś scenkę i chcecie rzucić sobie na tą akcję, którą wykonujecie, dzieje się kilka rzeczy. Po pierwsze, wy określacie, jaką, wybieracie, jaką akcję chcecie wykonać i określacie, co chcecie zrobić i osiągnąć. Mistrz gry określa wasze położenie, czy jest ono ryzykowne, kontrolowane i tak dalej. Następuje w wybranie przez mistrza gry, czy określenie poziomu efektu akcji, po czym gracz decyduje, czy potrzebuje dodatkowe kości, używa dodatkowych mechanik do tego, decyduje się, jak dużą pulę potrzebuje i co dalej. Rzuca kośćmi i wszyscy razem oceniacie rezultat. Oczywiście sukcesy są fajne, brak sukcesów no, jest ciekawy. Tworzenie postaci i tworzenie szajki. Gra, tak jak powiedziałem, jest dość ciekawa, ponieważ gracie właściwie bandą ludzi, która ma jakiś wspólny cel, osiągnąć jakiś tam, nie wiem, majątek, nie wiem, doprowadzić do powstania jakiegoś kultu religijnego, no cokolwiek. I oprócz tego, że tworzycie swoją postać, która tutaj, pomimo tego, że są nazwane te klasy postaci dość ciekawie, tak jak czyhacz, pająk, pijawka, siepacz, to odnoszą się one do takich bardzo popularnych klas postaci, jak na przykład szpieg, czy łowca, czy alchemik i tak dalej, tylko są pozmieniane są te nazwy, żeby dopasować się do klimatu, żeby wczuć się już samą postacią, tworzeniem w ten klimat. Bardzo fajny zabieg, mi się podoba. I oczywiście wybieracie sobie to, czym chcecie grać. Zależnie od tego, co wybierzecie, macie dostępną różną inną kartę postaci, na której macie sporo zaznaczone już zawczasu. Jeżeli dobrze pamiętam, to możecie pobrać te karty postaci razem z pomocami do gry z facebookowego fanpage'a Ostrzy w mroku. Rzućcie okiem. Wypełniacie swoją kartę, decydujecie się, co chcecie umieścić, wybieracie statystyki, przyjaciół, wybieracie jakiś um, może nie wrogów, ale konkurentów, tak, swoich postaci i budując tą postać, tą, tą, tego swojego bohatera, macie już tutaj nakreślone właściwie też i częściowe backstory, powiedzmy, to jak to wasza postać, skąd się wzięła i jak się w tym Doskvol, w tym mrocznym mieście znalazła. Po tworzeniu bohatera, po tym jak wybierzecie już tak na dobrą sprawę, kim chcecie grać, e, zaczynacie grać, zaczynacie tworzyć wspólnie z pozostałymi graczami szajkę. Wasza szajka ma też do dyspozycji jakby kilka klas, e, kilka grup, tak? To nie jest często, jakby nie pojawia się często w wielu grach, gdzieś tam się przewija. Natomiast możecie sobie wybrać, czy chcecie być cieniami, dealerami, kultystami, oprychami i tak dalej. I zależnie od tego, co sobie wybierzecie, macie różne możliwości rozwoju waszych siedzib, macie różne możliwości na to, jakie przygody będziecie, no decydujecie po prostu, w jaką, jaki typ sesji chcecie grać. Fajna rzecz, mi się podoba. W momencie, kiedy skończycie tworzyć szajkę, macie zbudowane bardzo dużo już, bo w tym momencie od ręki praktycznie mistrz gry może wrzucić was w scenę początkową, która jest już nawet wbudowana w podręczniku. Jakby to też jest bardzo fajne, nie trzeba rozpisywać mega trudnych, dużych i skomplikowanych scenariuszy. Uwielbiam po prostu to, jak tutaj jest to przedstawione. Dostajecie scenę startową i decydujecie, co dalej. Gracze mogą decydować, mają od razu retrospekcję, od razu mogą kombinować i wszystko dzieje się bardzo organicznie, bardzo na bieżąco. I może tutaj być, może to być dla nowych mistrzów gry, dla nowych graczy bardzo gęste, tak? Tutaj jest tych elementów sporo, które naraz się wydarzają i może to was trochę przytłoczyć, ale jakby na spokojnie tego podejdźcie, wejdźcie raz, drugi raz może do tej samej wody i sprawdźcie, jak inaczej rozumiecie to wszystko i podejrzewam, że przy drugim razie spokojnie załapiecie tak naprawdę, jak chcecie w to grać i jak się w to fajnie gra. Dobrze, powiedzmy sobie trochę o świecie przedstawionym w grze. Kilkaset lat temu coś sprawiło, że słońce zostało roztrzaskane w pył i nie istnieje. Więc świat pogrążony jest w ciemności, duchy ludzi nie odchodzą do zaświatów, bo też przestało to istnieć, czy może jest otwarte po prostu i sobie błąkają się. Um, wszystko jest spowite ciemnością i istniejemy tylko i wyłącznie dzięki temu, że demony wypełzły na naszą ziemię, przypominają może to jakieś lewiatany czy inne potwory tego typu. Wielorybnicy krążą po wodach atramentowych mórz i próbują łowić je, żeby z ich krwi wyciągać eter, który sprawia, że duchy są odpierane. My potrafimy dzięki temu stworzyć energię, światło i żyjemy. Natomiast większość miast skąpana jest w ciemności i raczej w tej ciemności woli pozostać. W tym krótkim opisie wyjaśniłem bardzo dużo. Jestem sam z siebie zadowolony w tym momencie. Natomiast świat jest dużo bardziej złożony i dużo bardziej fajny, bo Doskvol, miasto, w którym żyjemy, to, to przedstawione najbardziej w podręczniku, bo opisane są dzielnice i, i, i to, co można znaleźć, to, co można próbować osiągnąć. Jest opisany też, oprócz tego jest też kalendarz, świat i tak dalej, ale mało istotne. W tym Doskvol próbujemy wyrwać sobie kawałek tego miasta, zbudować tą szajkę, dorwać jakiś kawałek, wiesz, złota, chwały dla siebie, cokolwiek, żeby przeżyć do emerytury i żeby nie skończyć po prostu wkopanym w błoto gdzieś tam razem z innymi, mniej fortunnymi ludźmi. Czy się uda? No zależy od Was. Istnieją demony, istnieją duchy, istnieją jakieś hybrydy pomiędzy, są wampiry, są golemy, gdzie można zakląć czyjąś duszę. Oczywiście są ludzie, którzy potrafią się z tymi duchami porozumiewać, pętać je, niszczyć i tak dalej. Są ludzie, którzy potrafią posługiwać się eterem i tworzyć jakieś magiczne bronie. No, jest tego sporo. Wszystko utrzymane jest w konwencji takiego dark steampunk, może tak to nazwijmy. Peaky Blinders, tylko z dodatkową dozą duchów i mistycyzmu. To brzmi jak spoko porównanie. W podręczniku opisane są też takie elementy świata, jak na przykład plazma czy eter, jak tego używać, skąd się bierze i do czego jest potrzebny. Opisane jest kilka takich podstawowych frakcji, które gdzieś tam w mieście się prze-, przewijają. Jest całkiem fajnie um, opisana mapka i lokacje Zmierzchomurza. Ja używam nazwy Doskvol, ale powinniśmy używać nazwy Zmierzchomurze. Moja wina, mea culpa. Um, I bardzo fajnie, w ogóle bardzo fajnie jest przetłumaczony ten podręcznik. Jakby jest kilka elementów takich drobnych, do których pewnie mógłbym się przyczepić, ale w całościowo jest tak ładnie, zgrabnie, spójnie przetłumaczony, że gra mi to, więc nie będę się przyczepiał. E, jedyne może, co troszkę, troszkę mnie boli, z tego co wiem, oryginalny podręcznik to był czarno-biały podręcznik z pomarańczowymi czy czerwonymi wstawkami. Tutaj pomarańczową wstawką jest właściwie tylko zakładka materiałowa, która się znajduje w tym podręczniku i elementy na okładce, ale absolutnie to też nie przeszkadza jakoś mega w odbiorze. To jest tylko element taki dodatkowy, kosmetyczny. Podręcznik daje nam oprócz tych fajnych mapek, tego opisu świata, tych elementów startowych, kilka fajnych, szybkich generatorów. Oczywiście są e, oprócz generatorów też tabelki pokazujące przykładowe, e, przykładowych wrogów, ale są tabelki, które jednym rzutem kości generują nam na przykład e, odczucia wzrokowe, e, czy może przeznaczenie jakiegoś mieszkania, e, czy może szczegóły, które możemy zobaczyć podchodząc do jakichś budynków. Są tutaj ludzie, których spotykamy i to wszystko można jednym, dwoma rzutami kości wygenerować sobie, co sprawia, że gra jest bardzo przyjemna i mistrz gry odkrywa razem z graczami, co tak naprawdę się dzieje na tych ulicach i co tak naprawdę gracze spotykają. Ostrza w mroku zostały wydane przez Stinger Press w tym roku. Po polsku oczywiście mówimy. I do dostania są, jeżeli mnie pamięć nie myli, w sklepie Alice Games. Eee, więc rzućcie sobie okiem. Nie, to jest jeden z tych, tak, to jest jedna z tych gier, które polecam serdecznie ludziom, którzy lubią um, akcje i lubią sobie sami um, bez przygotowania większego robić, um, robić gry. Bo tutaj naprawdę nie potrzebujesz dużo prepu. Przeczytanie książki raz daje ci takie solidne siedemdziesiąt procent wszystkich informacji, które potrzebujesz. Jeżeli przeczytasz dwa razy ten fragment dla mistrza gry chociażby, to spokojnie możesz usiąść i bardzo, bardzo pewnym siebie będąc, czy pewną siebie będąc, poprowadzić komuś sesję. Tym bardziej, że tak jak powiedziałem, masz sporo narzędzi, które w samym podręczniku są dostarczone, opisy, um, opisy, generatory, no jest tutaj wszystko. Dodatkowo w internecie, jeżeli poszukasz i znasz angielski, to jest tego jeszcze więcej, więc absolutnie polecam. Jeżeli nie znasz angielskiego, to na pewno ktoś zacznie tłumaczyć rzeczy, tym bardziej, że wiem, że kilka polskich scenariuszy już powstało, więc możecie sobie poszukać i spróbować je zagrać. Nie lubię oceniać, więc nie chcę ocenić tego cyferką od zera do dziesięciu powiedzmy. Chciałbym powiedzieć tylko, jakby, że mamy się skupić na tym, czy polecam, czy nie polecam, że tą grę polecam. Jest zrobiona fajnie, jest zrobiona bardzo przyjemnie, jest czytelna, jest przyswajalna, macie w jednym podręczniku wszystko, czego potrzebujecie, więc dodatkowo ten podręcznik jest tani, więc cieszy moje cebulowe serduszko jak najbardziej. I no właściwie tyle w temacie. Może nie polecam tego jako pierwszego systemu do grania. Tutaj zaznaczę. Ale jeżeli już coś grałeś, jeżeli już coś grałaś, jeżeli prowadziliście jakieś systemy już wcześniej i szukacie czegoś konkretnego i granie bandą mordobijców wam pasuje, to tak, to jak najbardziej to. Polecam. A tymczasem to wszystko ode mnie. Serwus Ancymony, jestem Dredu, kanał PoGraMy T V. Walnijcie w suba gdzieś na dole, żeby zobaczyć, kiedy tylko będę znowu na wizji, bo niedługo będę znowu na wizji. Siema.